Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani, z wielką radością. Jesteśmy tutaj w Szkole Matki, w Szkole Życia. To naprawdę radość i kochani, to co pierwsze powinno nam towarzyszyć, wdzięczność. Nie wiem, jak tam dzisiaj się wstało, jak wstanie, nie jest jeszcze stosunkowo rano, bo jest godzina czwarta zero siedem, <laughs> więc no niektórzy z Was prawdopodobnie śpią. No po drugiej stronie oceanu, którzy nas słuchacie i witamy Was serdecznie i w Boliwii, i w innych miejscach, gdzie jesteście i gdzie słuchacie, to, to widzę, że na bieżąco niektórzy z Was buziaki, takie porankowe buziaki dla Was, radosne buziaki, bo dzisiaj o radosnych rzeczach, o wielkich rzeczach będzie nam mówić Chrystus i przez Maryję, z którą Was serdecznie witam, będzie to przelewać do naszych serc. Na tym polega szkoła Matki, nie? Bo to jest szkoła życia. To słowo, które tutaj rozbrzmiewa, nie jest moim słowem. Ja je tylko przekazuję, ja je tylko wam czytam. Nic więcej, nie ma w tym żadnej mojej zasługi. To jest dar, który daje Tobie bezpośrednio Pan i Ty, kiedy to słuchasz, tego słuchasz, odbieraj to jako właśnie medytację, kontemplację. Dlatego zasługa też tych nagrań jest taka, że no jesteśmy czasem w różnym ruchu, czy czasem jedziemy, czy, czy mamy, nie, nie wiem, spacerujemy, możemy sobie wziąć słuchawki i słuchać i robić sobie kontemplację. Pan Bóg, zobaczcie, dostosowuje się do naszej słabości, do naszych możliwości, daje Ci tę przestrzeń, ten kanał, którym chcecie napełnić życie. A więc, kochani, otwierajmy się na to życie. Dzisiaj cudowne rzeczy chce nam ujaśniać Boża miłość, Boże światło. I kochani, to, czego ja doświadczam w tych nagraniach. Te nagrania wszystkie mają moc egzorcystyczną, mają moc egzorcyzmu. Dlaczego tak mogę mówić? Dlaczego mówię to z taką odwagą? Po tym już trzymiesięcznym doświadczeniu tych nagrań, bo widzę, że Słowo Boże zawsze ma taką moc wypędzania demonów, które mają przyczółek w naszym myśleniu, w naszej emocjonalności, w naszej pamięci zagnieździły się pewne schematy. Nie chcę powiedzieć, że jesteś opętany. Nie, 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 to, to zupełnie nie tędy droga. Chcę powiedzieć, że demon ma na nas, na nas wpływ, związując, jak te przysłowiowe węzełki z pewnego obrazu Maryi rozwiązującej węzełki, związuje coś w naszym człowieczeństwie, coś się skurczyło, coś się zgubiło tobie, jakaś wrażliwość, jakiś twój wymiar. Tam jest właśnie przyczółek złego w twoim myśleniu, w moim, w moim odczuwaniu, sposobie patrzenia, w mojej inteligencji, w mojej refleksyjności, wreszcie w mojej decyzyjności, w mojej woli. Dlatego jest tam czasami paraliż, jest tam pełno lęków. I te nagrania przepędzają, rozwiązują, wyprostowują to. Dlatego zły tego nie chce, będzie o to walczył, żeby cię od ciebie od, od tego odciągać, żebyś to słuchał, słuchał tak po łebku, wleciało i wyleciało, żebyś tego nie wprowadzał w życie. Więc uwaga, uwaga, kochani, naprawdę to ma moc egzorcyzmu, przepędzania, bo ona wchodzi, a szczególnie ten, te odcinki Szkoły Maryi. Maryja wchodzi, łamiąc strzały nieprzyjaciela. Tam, gdzie on już się zagnieździł, Maryja robi porządek, niosąc ci błogosławiony owoc swojego życia. Kochani, więc zaczynamy. Nie wiem, czy robiłem znak krzyża w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Nie zaszkodzi go zrobić jeszcze raz, potwierdzając tym, że chcemy iść tą drogą. Idziemy sobie do tomu dziewiętnastego i posłuchajcie, jakie wspaniałe rzeczy. Córko moja, nie dziw się, jeśli ci powiem, że jesteś nowonarodzoną mojej woli. Mowa Pana Jezusa do Luizy. Jesteś nowonarodzoną w mojej woli. Podkreślam. Narodzenie nowonarodzona w mojej woli. Musisz wiedzieć, że moja niepokalana mama jest nowonarodzoną mojej woli. Różnica. Narodzić się w woli, a narodzoną być mojej woli. Widzisz różnicę? Jeśli ja, jeśli Luiza, a za Luizą i w Luizie ja mam możliwość narodzenia się na nowo, to mam możliwość narodzenia się w woli Bożej. Dlaczego? Bo wcześniej żyłem w swojej woli, a często żyłem w woli demonicznej, popełniając grzech taki czy inny, prawda? Widzimy tę różnicę? Natomiast Maryja jest narodzoną mojej woli, czyli ona jest rodzona przez samego Boga. Nie narodziła się nigdy, nie była w swojej woli, nie zrobiła aktów swojej woli, dlatego nie musi się rodzić w woli Bożej, bo jest narodzoną woli Bożej. Mam nadzieję, że łapiecie tę różnicę. Ponieważ biorąc pod uwagę to, czym jest Stwórca i czym może być stworzenie i co może od Boga przyjąć, można ją nazwać małą, nowonarodzoną. A ponieważ była nowo narodzoną mojej woli, stała się podobna do swojego Stwórcy i mogła być królową wszelkiego stworzenia. Zobaczmy. Podobna do Stwórcy.
Maryja jest obrazem Boga Ojca. Zawsze tak było, tylko nie zawsze o tym wiedzieliśmy. Boże Ojcostwo przybiera w Maryi formę maryjnego macierzyństwa. Teotokos, matka Boga i człowieka. Podobna do Stwórcy, mogła być królową wszelkiego stworzenia. No jasne, jeśli jest matką Stwórcy, matką Boga, to jest matką wszelkiego stworzenia. Jak Bóg jest ojcem wszelkiego stworzenia. W Bogu Maryja jest matką wszelkiego stworzenia. Na mocy swojego niepokalanego poczęcia. Kochani, kochani, kochani. Nie? Jako królowa panowała nad wszystkim, a jej echo znakomicie współpracowało z echem woli Bożej. Echo. Zobaczcie, czy jest echo, kiedy ja nie wydam głosu? Nie ma. Czy kto wydaje głos? Kto posyła słowo? Bóg. I Maryja odpowiada. Jest echem, echem. Nie? Współpracującym. To nie jest echo, jak lasa ścianu odbija mój głos, tylko to jest echo współpracujące. To jest tak, jak ja mówię, nie wiem, do mojej małżonki, kocham cię, a ona mówi, kocham cię. <laughs> Niby odpowiada to samo słowo, nie? Kocham cię. W domyśle jest Patrycjo, tak? A Patrycja odpowiada, kocham cię. W domyśle jest Radko. Jedno kocham cię łączy, w jednym kocham cię łączymy. To jest ta współpraca, to jest to echo. To nie jest pusty oddźwięk. Nie? Rozumiemy? Jak pięknie nam to tutaj zostało pokazane, jak pięknie. Dzięki Ci, Boże, za ten przykład. Dzięki Ci, Duchu Święty, <laughs> za ten przykład, bo on nam bardzo to ujaśnia. Jako królowa panowała nad wszystkim, a jej echo znakomicie współgrało z echem woli Bożej. I nie tylko niebie, niebiańska władczyni, lecz także wszyscy święci, aniołowie i błogosławieni mogą być nazwani ledwie narodzonymi w odwiecznej woli, ponieważ jak tylko dusza pozostawia śmiertelne ciało, odradza się w mojej woli. Zobaczmy. Święci wszyscy rodzą się w woli po, po przekroczeniu tego życia. Rodzą się w woli, czyli wracają z tej woli ludzkiej, z tych dróg kainowych, ablowych, nie? Wracają do czystego źródła. Teraz się mogą narodzić. Maryja zawsze była narodzona wolą Bożą. Nie? Jest ta różnica.
Święci podobnie, ale w mojej woli. Jeśli się w niej nie, jeśli się w niej, czyli w woli, woli, w mojej woli nie odrodzi, nie może wejść do Ojczyzny Niebieskiej, a nawet nie może się zbawić, gdyż nikt nie może wejść do wiecznej chwały, jeśli się nie narodzi z mojej woli. Nikodemie, Nikodemie, rozumiesz teraz, co, narodzić, co znaczy narodzić się powtórnie? To nie wejść do łona mamy, to narodzić się z wysoka, czyli narodzić się z Boga, w je, z Jego woli, narodzić się w woli Ojca, czyli powrócić swoją miłość, oderwać od ukochania rzeczy, świata, siebie, nie wiem, relacji, pozycji i tak dalej, włączyć to ukochanie w wolę Bożą. Chcę kochać tak jak Ty. Chcę kochać, chcę być miłością w Tobie. Chcę, byś Ty był miłością we mnie. To jest narodzić się w woli Bożej. Ale muszę Ci powiedzieć, jak wielka jest różnica między tym, kto jest nowonarodzonym najwyższej woli w czasie, a tym, kto odradza się w niej u bram wieczności. Czyli u bram wieczności w pełni rodzi się, rodzę się ja po moim życiu, tak? Rodzę się dopiero w pełni, prowadząc takie czy inne życie, w pełni, bo już mam pełne poznanie, w pełni rodzę się w woli Bożej. Nie? Natomiast Maryja rodzi się w czasie. To jest ta różnica, że my do tego dochodzimy i przez Luizę mamy możliwość dojścia szybszego. Święci do tej pory, do Luizy, w pełni się mogli narodzić w woli Bożej, tak jak tutaj jest napisane, dopiero po swojej śmierci. I teraz Pan Jezus mówi, Maryja od samego początku była narodzona w czasie, czyli nigdy nie odstąpiła swojej woli, nigdy nie narodziła się w woli ludzkiej, wola ludzka się w niej nie narodziła w takim sensie, że nie oderwała się od woli Bożej. Przykładem jest moja królowa matka, mama, która była nowonarodzoną w woli Bożej w czasie. A ponieważ była nowonarodzoną, miała moc sprowadzić swojego Stwórcę na ziemię. I gdy utrzymywała go niezmiernym, jednocześnie pomniejszała go w swoim matczynym łonie, aby go przyoblec w swoją własną naturę i jako Zbawiciela oddać ludzkim pokoleniom. Będąc nowonarodzoną, utworzyła morza łask, światła, świętości i wiedzy, w których mogła zawrzeć tego, który ją stworzył, mocą życia najwyższej woli, które posiadała, mogła uczynić wszystko i wybłagać wszystko. A sam Bóg nie mógł odmówić tego, o co prosiła ta niebieska istota, ponieważ to, o co prosiła, było tym, o co jego własna wola prosiła, której nie mógł i nie powinien odmówić niczego. Popatrzmy, widzimy różnicę.
W Maryi żyje wola Ojca, Syna i Ducha Świętego. Żyje wola trynitarna, żyje wola Boga. Więc może sprawiać w niej wszystko, co chce i ona na tą wolę, w tej woli żyje, tej woli odpowiada, tą wolą żyje. Dlatego w sposób swobodny, spontaniczny, jak ja to mówię, naturalnie nadprzyrodzony, Pan Bóg wciela się, jakby to jest pięknie pokazane, pomniejsza się, Maryja go pomniejsza do ludzkiego ciała, zamyka, zamyka w ciele tą potęgę Boga. Bóg zamyka się w niej, by mogła go dać, by mógł przez nią przejść, by mogła go dać każdemu. To jest narodzić się w woli Bożej w czasie. Zobaczmy, co nam to przypomina. Znowuż, kochani, skojarzenie, skojarzenie, myślmy, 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 otwierajmy umysły, serca. Eucharystia. Tak, Eucharystia. Zamknięty Bóg w chlebie i w winie. Zamknięty w tym ciele chleba. O miłości niepojęta, o miłości niepojęta. Jakich cudów dostępuje, czego anioł nie dostępuje, ty dostępujesz. Kochani, idźmy jeszcze sobie do jednego fragmentu. Córko moja, moja mama została poczęta bez skazy pierworodnej, troszeczkę niepokalanej, aby wybłagać wyczekiwanego Odkupiciela, ponieważ było słuszne i stosowne, żeby u tej, która miała być moją matką, nigdy nie zaistniał żaden zarodek grzechu. Zarodek grzechu jest tam, gdzie pojawia się moje ja. Ja chcę. I teraz tu. Czy tego, co ty, Ojcze, czy tego, co ja, ja chcę? Co jest pierwsze? Moje ja, czy twoje ty? Zarodek grzechu pojawia się tam, gdzie pojawia się moje ja wyżej niż boskie ty. W Maryi to nigdy nie nastąpiło. Nawet w rzeczach dobrych i świętych. Miała być najszlachetniejszą i najświętszą ze wszystkich istot i miała to być szlachetność boska oraz świętość całkowicie podobna do świętości jej Stwórcy, tak, aby można było w niej znaleźć łaskę i zdolność do poczęcia najświętszego ze świętych, odwieczne Słowo.
Wielokrotnie czynią tak również i stworzenia. Gdy mają przechować cenne rzeczy o wielkiej wartości, przygotowują najczystsze naczynia o wartości równoważnej cennym rzeczom, które mają być w nich przechowywane. Jeśli zaś są to zwykłe rzeczy o niewielkiej wartości, przygotowują naczynia gliniane o bardzo małej wartości i nie dbają o to, żeby je trzymać w zamknięciu, jak w przypadku czystego naczynia, ale przechowują je odkryte. Po wartości naczynia oraz sposobie przechowywania można więc poznać, czy rzeczy, które w sobie zawiera, są cenne i czy mają wielką wartość. A ponieważ miałem przyjąć jej krew, zatrzymajmy się, wartość naczynia. Napisałem wam tytuł, jakim jestem naczyniem. Zobacz, jak musisz dbać, jak musisz oddać swoje człowieczeństwo Maryi, żeby być tabernakulum Chrystusa, żeby być tabernakulum życia Bożego, tabernakulum woli Bożej. Człowiecze, człowiecze, człowiecze. Dlatego, kochani, zobaczmy słowo oczyszczenie, oczyszczenie, nawrócenie głębokie, metanoite, zbliżamy się do Wielkiego Postu. Oczyszczenie. W ogóle słowo oczyszczenie, jak jest kluczowe. Trudzenie się nad pięknem swojego człowieczeństwa. Dlaczego? Bo dokąd chcesz zaprosić łaskę? Dokąd przychodzi Chrystus we wspomnianej Eucharystii? Do tej mojej chatki i co znajduje? Chatki mojego człowieczeństwa. I co znajduje? Jakże często jaskinie zbójców, jakże często znajduje serce kainowe, zimne, butne, wyniosłe, nadęte w swoim ja i pełne plugawych pragnień, glist i wszelkich plugawości, plugawych myśli, plotek, obmów, oszczerstw, zacietrzewienie w nieprzebaczeniu, w braku miłosierdzia swoim oprawcom. Nie? Zobaczmy. Cenne naczynie. Dlatego zobaczmy, nie dziwmy się, że Pan Bóg dopuszcza pewne sytuacje, ludzi, zdarzenia. Chce cię przygotować, chce oczyścić, chce dać ci okazję, by przelać w ciebie, wybudować w sobie, w tobie izbę gościnną. Było takie piękne słowo kiedyś w Polsce, izba. Nie? Przecież zobacz, jeśli ty budujesz dom, urządzasz pokój, to urządzasz go dla siebie, tak byś się czuł tam dobrze, pięknie, malujesz takimi kolorami, jakie ci podobają, kupujesz takie meble, ozdabiasz, nie?
Żebyś tam się czuł dobrze. Pan chce się czuć w tobie dobrze, człowiecze, duszo ludzka. Dlatego czasem dopuszcza, że coś mi się dzieje, że coś mnie oczyszcza. Dlatego nie bój się oddać klucz domu twojego, pomieszczeń, szuflad Matce Bożej. Ona tam posprząta, przygotuje ciebie, przelewając w ciebie swoje cnoty, boskie cnoty, by przygotować miejsce Panu. Idźmy dalej z tym tekstem ostatnim. A ponieważ miałem przy, przyjąć jej krew i być poczęty w jej łonie, słuszne było, żeby zarówno jej dusza, jak i jej ciało były czyste, a ona wzbogacona wieloma możliwymi i wyobrażalnymi łaskami, przywilejami, zaletami, jakie Bóg może dać, a stworzenie przyjąć. Kochani, zobaczmy, Bóg ją tak przyozdobił, z czym współpracowała, bo zamierzał do niej przyjść, bo zamierzał się w niej wcielić, bo bóstwo przyjęło człowieczeństwo. Bóg przyjął ludzką naturę. Nie? Ale na jedno tutaj zdanie zwracam uwagę. A ponieważ miałem przyjąć jej krew, już wam wielokrotnie mówiłem na spotkaniach też naszych, jaką krew miał Chrystus? Miał krew Maryi. Podobno A B R H minus, jak to mówią badania, czy z, z Lanciano, czy z innych cudów eucharystycznych. A B R H minus. Ale nieważne. Ważne jest to, krew Maryi. Mówiłem o Eucharystii. Zobacz. Zobacz, kochany, co nam tutaj miłość dzisiaj mówi. Krew Chrystusa, ta krew na ołtarzu jest także krwią maryjną. O miłości niepojęta. O miłości niepojęta, co nam tutaj objawiasz? Ja powiem więcej. Ta krew chce połączyć się z Twoją krwią. Chce połączyć się z moją krwią. Ale moja krew musi być wylana, tak jak Jego krew i jej ofiarowanie. W Chrystusie na sposób duchowy i fizyczny. W Maryi wszystko jest ukryte. Wszystko jest na sposób duchowy. Kochani, jak wielkie rzeczy nam Pan dzisiaj objawiał, jak wiele nam, Maryjo, przyniosłaś niepojętych rzeczy.
Już mniej się teraz boimy, na, wiemy i rozumiemy sens tego, co trudne w naszym życiu, tego, co, czemu możemy nadać imię krzyż, błogosławiony krzyż. Teraz możemy już to powiedzieć. Błogosławione jest każde doświadczenie krzyżowe w moim życiu. Tylko muszę na nie spojrzeć, Matko, dzięki Twoim oczu dzisiaj, oczom dzisiaj, spojrzeć jako na doświadczenie, <clears throat> na krzyż, który mnie oczyszcza, który mnie jednoczy z Chrystusem, który mnie ubogaca, który mnie porządkuje, który mnie odradza, który mnie scala. Doświadczenie szorowania podłogi mego, mej duszy, podłogi pamięci, po której chodzę, którą żyję, z której wydobywają się różne rzeczy. Ta podłoga ma być czysta, przeniknięta Twoją światłością, Jezu, oczyszczona Twoją krwią, żeby z historii mojej pamięci nie, nie wyłaniały się demony. To znaczy, żeby demon już nie miał, nie mógł odwoływać się do historii mojej pamięci, żeby moja pamięć była lśniącą podłogą, po której swobodnie chodzę. Nie? Potrzebne jest to oczyszczenie. Potrzebne jest to oczyszczenie moich emocji, uczuć. Potrzebne jest to sprzątanie domu mojej duszy, mojej inteligencji, moich myśli, tych mebli, o które się potykam, tych sprzętów. Może jest ich za dużo, może za dużo rzeczy w moim domu, może za dużo pozwalam, by te myśli sobie hulały. Idę za nimi i dlatego produkują mi sprzęty, o których się potykam, produkują mi kłody pod nogi w moim własnym domu, w moim własnym człowieczeństwie. Dziś, Maryjo, rozpraszasz te myśli, przynosząc mi myśli Boże, przynosisz, przynosząc mi myśli Jezusa. Mam być domem Boga, mam być izbą Boga, jestem domem Boga. Co więcej, przypominasz mi słowa świętego Pawła. Świątynią jesteście, świątynią Boga żywego. Jesteście świątynią Ducha, świątynią trynitarną. Jesteście domem Boga. Serce Boga chce was żyć. O Maryjo, jakże Ci dziękuję za to, że chcesz porządkować przestrzeń mojego serca, mojej duszy. Więc zachęcasz moją wolę, by powiedziała tak, ja pragnę, ja chcę. Ja chcę współpracować jak Ty, chcę być echem Bożej miłości.
Chcę odpowiadać właśnie tym samym kocham Cię na, na, na usłyszane z ust Trójcy kocham Cię, człowiecze, kocham Cię, duszo ludzka, kocham Cię, Marku, Jolku, Mary, Marysio, Grzesiu, Adamie, Agnieszko, Dorotko, kocham Cię, kocham Cię. I moja dusza całym swoim, całą swoją mocą, ze wszystkich sił, inteligencją, pamięcią, rozumem, każdą komórką, jak Ty, mamo, z Tobą i w Tobie chcę odpowiedzieć, ja też Cię kocham. Kocham Ciebie, Boże, bo Ty mnie kochasz, kocham Ciebie Twoją własną miłością. Przyjdź, święta wolo Boża, do mojego życia. Czyń porządki, czyń yy, to, co chcesz, porządkuj mnie dla siebie, aby żyć we mnie, jak żyjesz w niej. Chcę narodzić się woli Bożej. Chcę narodzić się nie kiedyś tam, w godzinę mojej śmierci, tylko już tu, teraz. Dlatego oddaję się Tobie z Maryją w Maryi z niej i chcę być nowonarodzonym w woli Bożej. I upraszam ten dar nowego narodzenia w woli Bożej dla wszystkich, dla każdej duszy ludzkiej. Duszo ludzka, duszo każdego człowieka, bądź nowonarodzonym, przyjmij dar swojego życia. Od Ciebie zależy, tak jak narodziny biologiczne nie zależały zupełnie od Ciebie. Tak, narodzenie nowe, do nowego życia zależy tylko od Ciebie. Nikodemie współczesnych czasów, Nikodemie wszelkich czasów, nie miej już wątpliwości i nie miej tego pytania, jak mam się narodzić. Oto tu jest Ci pokazywane. Możesz narodzić się w czasie, teraz, póki masz jeszcze czas, narodzić się w mojej woli, by moja wola się w Tobie narodziła i zaczęła Cię przygotowywać na zamieszkanie moje święte, na działanie. Cały oddaj mi się, cały narodź się w mojej woli, w mojej miłości, czyli połącz swoją miłość na moją, z moją, otwórz, scal, stop swoją własną miłość. Narodzić się w mojej woli oznacza nią się powodować, nią myśleć, nią czuć, nią kochać, nią mówić, aby ona znajdowała blask i wyraz w każdym akcie Twojego życia, w każdym Twoim doświadczeniu, w każdej Twojej myśli, w każdym Twoim stanie. A więc mów fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. W każdym doświadczeniu, choćby ono było doświadczeniem oczyszczającym, zapal długie reflektory i zobacz, że to doświadczenie, które na ciebie dopuszczam, ciebie nobilituje, ciebie oczyszcza, ciebie przemienia, ciebie przekształca w podobieństwo do Ojca światłości. Oto obraz Jezus Chrystus. W Nim się przeglądaj, w Nim się odnajduj, w Nim chcę cię formować, aby On mógł w tobie odzwierciedlić się, aby mógł w tobie żyć, przejść przez twoje życie, jak przeszedł przez życie Maryi, twojej matki. Wejdź do łona Maryi, przyjmij ją do siebie, przyjmij jej krew, jej życie, jej ducha, jej pokorę, jej czystość, aby przygotowała miejsce dla mnie. Ona wniesie w twoją duszę błogosławiony owoc życia. Wniesie mnie. Będziesz dzieckiem mojej woli. Będziesz dzieckiem, w którym moja wola objawi majestat swojego życia w każdym twoim akcie. Moja wola napełni każdy twój akt, każde twoje przeżycie, każdy twój stan napełni czym? Życiem błogosławionego szczęścia nieba. Amen.